Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj coś nietypowego. Dzisiaj rozpoczniemy sobie serię z gry na moim kanale. E, Myślę, że możemy powrócić do nagrywania gier na moim kanale, żeby była jakaś różnorodność materiałów, a nie tylko recenzje, rozpakowania, testy różnych, e, różnego sprzętu komputerowego, żeby jakieś gry też wprowadzić, żeby każdy znalazł na tym kanale coś właśnie dla siebie. Pierwsza gra, jaka pójdzie pod młotek, będzie to Assassin's Creed trzy. Myślę, że później będzie więcej serii na moim kanale, ale teraz ta jedna seria, żeby chociaż jeden film w tygodniu był, żeby wrócić do tej rutyny nagrywania filmów, to możemy sobie coś takiego tutaj na początek wybrać. W tą część jeszcze nie grałem, nie wiem czego się po niej spodziewać, więc możemy sobie zacząć naszą grę, ale najpierw chciałbym sobie zmienić tutaj różne ustawienia co do yy, przede wszystkim przede wszystkim co do grafiki. Rozdzielczość Full H D, jakość bardzo wysoka, tekstury wysokie, wygładzenie T X A A, cieniowanie bardzo wysokie. Się zmieniło? Tak. Dobra, zmiana sterowania. Można tutaj pada używać? No właśnie, coś z padem jest chyba. Ta gra nie współpra-, no, współpracuje. Bardzo ładnie. Czyli w takim razie mogę sobie grać na padzie. Bardzo fajnie. Nie będę musiał stukać w klawiaturę. No i zaczynamy tryb gry pojedynczej. Oczywiście jak będą cutscenki, to ja wam nie będę tutaj gadał. Nazwijmy się Marcinek.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple.
One of several artifacts we call Pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December twenty-first, two thousand twelve. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end.
Okej. Czyli zostaliśmy porwani, żeby odszukać e, jakieś złote jabłko, z tego co zrozumiałem. No, zobaczymy, co z tego wyniknie.
We're here.
Okej.
Co my tu mamy robić? Wywieźli nas do lasu i nie chcę wiedzieć, co nam zrobią.
Let's go.
Dobra. Mamy już zapewne yy, możliwość panowania nad Desmondem. Tak się nazywa nasz główny bohater. Nawet grafika jest całkiem spoko. Gra nie jest jakaś najnowsza. Parę lat już chyba ma. Ale naprawdę całkiem nieźle wygląda. A, mamy to jabłuszko. Czyli jednak już je znaleźliśmy i musimy zrobić coś innego. A co? To mam nadzieję, że już dowiemy się za chwilę.
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Swoją drogą to moglibyście napisać mi, czy chcielibyście, abym nagrywał materiały na przykład z kamerką. Mógłbym sobie taką zakupić jakąś, która nagrywa Full H D i coś by można nagrać. Znowu jakieś krótkie cutscenki.
I think we're here.
Jak tak dalej pójdzie, to cały odcinek to będą same cutscenki, ale... A chciałbym, żeby te odcinki trwały tak około dwudziestu minut. No nie, nasza lampka. Czemu on ją kopie? Masz ją podnieść, a nie kopać. Ej, chłopaki, chodźcie, gramy w gałę. Dalej, strzelamy gola teraz.
Co jest, grać nie umiesz? Dobra, oni nie chcą najwyraźniej grać w gałę, więc idziemy przed siebie. Może coś fajnego. Wow, ale fajne ściany. Taką tapetę mógłbym sobie w pokoju na przykład zrobić. To by nawet fajnie wyglądało. Dobra. Może pobiegniemy. Niestety nie ma tutaj żadnego wprowadzenia, które by nam pokazało, jak tutaj e, należy sterować tą postacią. A szkoda, przydałoby się coś takiego, jakiś taki krótki samouczek, żeby całe sterowanie ogarnąć. Chyba że jeszcze później coś będziemy mieli takiego, to cofam moje słowa. Zobaczymy później. A, wibracje czuję. W sumie to nawet bardzo fajna sprawa, takie wibracje na padzie. O, o, o. To pozwala tak się wczuć w tą grę.
The key. You must find the key.
Spoko, pewnie mam pęk kluczy w kieszeni, może któryś pasuje.
Son? Sir.
Co jest?
<sighs> Here we go again.
Desmond?
Do you hear us?
<sighs> Yeah.
O!
What happened?
Dyskoteka.
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
Dobra, jesteśmy teraz w Animusie. Czyli pewnie tutaj się nauczymy sterować naszą postacią.
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection.
Przynajmniej tak było w jakichś innych częściach, już nie pamiętam jakich.
At least not until we knew what it wanted.
Ale wiem, że tak było w jakiejś części.
Right. Of course.
O!
Son, I...
No, it's fine.
Wow.
I get it. And I know what I'm looking for, by the way.
C, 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 c.
It's a key.
Dysko, dysko, dyskoteka.
No idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect.
She?
Ona?
Juno, Dad.
Junona.
She's talking to me.
Piękne imię.
Okay, Desmond. While you were, uh, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
No.
All right. What do you need me to do?
We'll start simple. Walk to the marker over there.
Szybki spacer mamy. R T jest tu. A, czyli automatycznie się wspinamy.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Okej. Aha, czyli jak biegniemy, to automatycznie się wspina. Dobra, leć do góry, kolego. Okej. Jeszcze tu. Bardzo fajnie.
Free run your way through this little obstacle course.
Okej. Hops, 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 hops. Bardzo fajny ten parkour jest w... Jaka to była gra?
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate.
Remember Me. Tam też bardzo fajny był ten.
All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Czyli X. Czemu nam tutaj nie podpowiada po prawej stronie, tam gdzie mamy napisany skok w dół? Nie pokazuje nam, że możemy wykonać to zabójstwo z powietrza, no.
All you have to do here is jump the gap.
Okej, musimy przeskoczyć. Skacz! No. Gdzie żeś skoczył? Czy to tu miało być? To gdzie tu idziesz? O. Dobra, biegnij do góry. Czyli jest jednak samouczek. Bardzo fajnie.
Nawet bardzo przyjemnie się steruje na padzie.
Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you.
O. Nawet fajny strój mi się podoba. Zobaczmy sobie postępy. Sekwencja. Dobra, wracamy. Możemy iść wolno, możemy iść szybciej. Możemy iść wolno, możemy iść szybciej. Dobra, a dokąd my idziemy? To jeszcze się wszystko nam układa. Co my tu mamy robić? Sekwencja zero jeden. Opuść sesję, ustawienia. Centrum szkoleniowe. Dobra. Dobra, chyba mamy iść tam. Oczywiście nie mogę biegać.
Sir.
Bo po co?
Everything all right, sir?
Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all.
A, to widzieliśmy.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Thank you.
Where shall I retrieve you once you're done?
Okej.
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long.
I'll bring her round at once.
Okej. Czyli idziemy do opery. Na jakąś grubą imprezę. A będziemy musieli pewnie kogoś tam eh, unieszkodliwić.
Invitation, please. Shall I take your coat, sir?
Ej, gdzie jest nasza czapeczka? Ej, ukradł nam czapeczkę. Ach, będę musiał teraz bez czapeczki iść. O, mogę tak szy- szybko spacerować. Dobra, co my tu mamy? No tak, tak. Mhm. Oryginalny budynek spłonął w pożarze. Zostanie odbudowany, potem znowu spłonie i przejdzie kompletną renowację. No. Czy takie ciekawostki, tak jakby. Dobra, ale nie, nie, nie. Idziemy dalej, bo nie ma czasu, już siedemnaście minut. Przejdziemy tą misję i lecimy dalej. Ale grafika jest naprawdę dobra.
Good evening, sir. This way, please.
Po grze
My apologies.
w jedynkę, która była, nie oszukujmy się, dość nudną częścią. Odechciało mi się grać w Asasyna, ale jak oglądałem gameplay z Unity,
Evening, Haytham.
Reginald?
to pomyślałem, że lepiej wróci do tego Asasyna.
Can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival.
Przejdę wszystkie poprzednie części i sobie wtedy zakupię Unity, na pewno już będzie tańsze.
Kay's best work by far. You've seen it before?
Once, my father brought me here as a child.
I myślę, że e, też jakąś serię z tego mogę zrobić na moim kanale.
Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
Teraz już się zamykam, żebyście mogli w spokoju wczuć się w tą fabułę.
No, I'm afraid it won't. On to business, then. Do you see him?
Okej, czyli wzrok orła. To jest L. No jest. Złoty cel. Czyli tamto okno.
You see those boxes above?
The stairs are watched.
Musimy go załatwić.
We'll need to find another way up.
I tak przy wszystkich, przepraszam, mam przejść sobie. No dobra. Odosobnione miejsce. Przejdźmy sobie tu.
A thousand pardons. So sorry. My apologies.
O. Chodźmy tutaj sobie. Trochę jeszcze. A, i mamy sobie przejść tutaj. No, nikt nie zauważy. Mm. Mm. Mm, co tu się dzieje? Proszę państwa. Oczywiście nikt mnie nie widzi. Bo po co? I tu w prawo zapewne. W górę. Chciałbym w górę iść. Oczywiście nie mogę. A tu mogę w górę? Tu mogę. O! I tu już bez problemu sobie wejdziemy. Teraz za kulisy musimy się przedostać.
Co, jakaś minigierka tu będzie? A, dobre. Bardzo fajny system. Polecam. Chociaż wydaje mi się, że jest nawet lepszy niż w Mafii dwójce. Dobra. Przejdźmy sobie tutaj. O, tu jakieś panienki są. Ale dobra. Kontynuujmy naszą przygodę. Okej. Oczywiście bardzo realistyczne, że nikt tego nie zauważył. Nie usłyszał. Nie no, kto się przejmuje jakimiś włamywaczami. Są tylko jakieś ważne osobistości. Oczywiście nikt nie chciałby ich zamordować. To jest ten nasz złoty cel. Oczywiście nikogo wokół nie, niego nie ma.
Haytham, you should have come to me. We would have found another way.
Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry.
As am I.
No. I pewnie za chwilę będziemy musieli stąd czym prędzej uciekać, bo ten mały człowieczek wezwie kogoś. Dobra. Musimy trochę szybciej iść.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, ja tylko... Przepraszam, ja tylko zabiłem jedną osobę. Mógłbym stąd wyjść? Wcale nie jestem podejrzany. Wszyscy stoją, rozmawiają, a ja sobie wychodzę. Tak, tak, zostanę tu. Dobra, idziemy tutaj. Nie można iść szybciej. Ej, ej, co mnie przepychasz? Przepraszam was na chwilę, telefon dzwoni. Okej, dobra, już wróciłem. Możemy uciekać dalej. O, dobra. Przepraszam was, ale dzwonią do mnie, a teraz nie mogę akurat rozmawiać, bo muszę uciekać z opery. No. Dziękuję bardzo,
And how was the opera?
Rather dull, truth be told.
Albercie. Czy jak się nazywasz?
Shall we be off then?
Aye. To Fleet and Bride.
By your command.
Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before.
Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that to be held within?
It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Or our enemies, should they find it first?
They won't. You've seen to that.
I assume you know where this storehouse is.
Ah, Mister Harrison.
Gentlemen,
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
That's a lot of ground to cover.
My apologies. Were that I could be more accurate.
That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents.
I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself.
Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing.
Well, then I'd best be on my way.
I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all.
Dobra, trzeba spakować komputer i jedziemy. Dobra, czyli pierwsza sekwencja, pierwsza misja ukończona, sto na sto, pełna synchronizacja. E, postępy. Dobra. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. W następnym zrobimy sobie kolejną misję, może trochę pobiegamy po mieście. Ale jeszcze ewentualnie obejrzyjmy sobie tą scenkę. I po jej zakończeniu kontynuujemy już w kolejnym odcinku. Na razie ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. No i pa pa!